dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w nocy, jak wszyscy spaliśmy, przyjechali, to znaczy w-, zaczęli dwa, walić w drzwi i, y, N K W dzisty. Ojciec wstał, odkrywaj.
Witam serdecznie. Chciałabym zaprosić na pierwszy bieg pamięci Sybiraka, który odbędzie się dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w Domu dla Dzieci imienia Sybiraków w Szymonowie.
I tak rok i osiem miesięcy byliśmy w, w tym mrozie strasznym, w głodzie. I co tam dużo mówić, były wszy, nędza. Tylko jedyne co było, to ludzie sobie wzajemnie pomagali. Wszyscy się trzymali razem, zgodnie. I to nas trzymało na duchu. Wróciliśmy w czterdziestym szóstym roku.
Aha, chcieliście Polskę, no to macie Syberię. Wieźli w towarowych wagonach na Syberię. Piecyki owszem były do, pod, do podgrzania, ale węgla nie było. To, to tylko pro, pro forma.
Pierwszy bieg pamięci Sybiraka, dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Serdecznie zapraszam. Bieg inny niż wszystkie. Historia, cel charytatywny. Nie może Ciebie zabraknąć.